A dzisiaj krótki przegląd róż miniaturowych, które w tym momencie mamy w doniczkach. Chcę, żebyście zobaczyli różnice pomiędzy różnymi odmianami. Na początek Bienenweide Gelb. Dobrze już znana, niewysoka, fajna, zwarta, obficie kwitnąca żółta róża z grupy miododajnych. Zanim przejdziemy do następnych róż miododajnych, najpierw Lavender Ice, który ma kwiaty, zobaczcie, zdecydowanie 4 razy większe. I tutaj odmiana, którą najbardziej chciałem Wam pokazać, czyli Bienenweide Ivory. Jest to taka róża, która jest jak gdyby gdzieś po środku między Bienenweide Weiss a Bienenweide Gelb. Kwiaty, które się jeszcze nie rozwinęły, są takie lekko żółtawe, a w pełni rozwinięte kwiaty są takie, powiedzmy, kremowe, nieczysto białe. Tak to wygląda, dość fajnie znoszą deszcz. Tutaj mamy po ulewnych deszczach i jakoś nie widać, żeby traciły dekoracyjność, same się czyszczą. Fajnie to wygląda. Później mamy też dobrze już znaną odmianę Charmant, która ma większe kwiaty, troszkę pełniejsze, ale nie tak duże jak Lavender Ice, ale największą jej zaletą jest długie, obfite kwitnienie, trwały kwiat i bardzo dobra zdrowotność, co zresztą widać, bo ma certyfikat ADR. Troszkę podobną do niej odmianą, też z firmy Kordes, jest Roxy, ale ona jest ciemniejsza, bardziej pełny kwiat, troszeczkę drobniejszy, również bardzo zdrowa odmiana. I następna fenomenalnie zdrowa odmiana też firmy Kordes, też posiada ADR, to Lupo. Zaraz pokażę Wam ją w lepszej formie, bardziej kwitnącą. Tutaj dopiero zaczyna kwitnienie. Tu są z kolei puste, puściutkie kwiaty, drobne, ale bardzo fajnie się krzewi, tworzy naprawdę duże, w sensie objętości krzewy, niespecjalnie wysokie. Tutaj mamy odmianę, która podbiła Wasze serca już kilka lat temu. Schneeküsschen, pełna, biała miniatura o niedużym kwiatku, ale naprawdę bardzo ładnej budowie. Zobaczcie, ile pąków kwiatowych. Ogólnie zwracajcie uwagę, ile pąków kwiatowych mają teraz, pod koniec sierpnia, te róże. I to świadczy o tym, że są to wartościowe odmiany nie tylko dlatego, że mają bardzo obfite kwitnienie pierwsze, ale drugie i że mają teraz bardzo zdrowe liście.
Tu mamy fajną odmianę, dosyć nową. Róża Pinokio, to z kolei firmy Rosentantau, o bardzo ładnej barwie, która się zmienia. Ja lubię, jak jest nawet taka jeszcze jaśniejsza. Teraz troszeczkę się ochłodziło i te kolory się zrobiły wyrazistsze. Niektóre odmiany na tym zyskują, ale ja na przykład lubię Pinokio, jak jest takie jasne jak tutaj. Też zwarta tutaj kompaktowa odmiana i też mnóstwo pąków kwiatowych. Mnóstwo. Tutaj mamy odmianę Corazon. Zaraz pokażę ją Wam w takiej fazie, gdzie zaczyna kwitnienie, gdzie jeszcze lepiej widać ten kwiat, który jest dwubarwny, bo od spodu jest troszkę inny płatek. Tutaj widzimy tą dwubarwność. Zaraz zobaczycie ją jeszcze fajniejszą. Tutaj mamy też grupę miododajnych Bienenweide Apricot. I tu mamy kwiaty takie. Taka wyraźna zmiana barwy z łososiowo-pomarańczowej na żółtą w środku. Kwiaty trochę jaśnieją, jak jest gorąco. Mianowicie tak wyglądają. Też dosyć niska róża miniaturowa. Tu mamy ją część dalszą. Tutaj mamy też grupę Bienenweide, ale Rot to jest ta najciemniejsza czerwona, bo mamy jeszcze Hellrot, która jest moim zdaniem jeszcze fajniejsza. Ale zobaczcie, jak fajnie wyglądają płatki takie aksamitne, aksamitno-czerwone z kropelkami wody i te żółte pręciki. Bardzo ładny widok. Tu mamy różową miniaturkę Pink Symphonię. Tu mamy miniaturę Mandarin. Zobaczcie, tak wygląda na zdjęciu, a tak wygląda w rzeczywistości. I wszystko by było fajnie, tylko troszkę nie lubię tego sposobu przebarwiania się na różowy. Z takiego pomarańczu na różowy. Ale taka jest cecha tej odmiany. Tutaj mamy z powrotem Bienenweide Gelb. Tu mamy jeszcze raz Pinokio. Tu fajniej to widać. Te różne kolory. To wszystko jest jedna odmiana. Taki kwiat, taki kwiat. A ja najbardziej lubię ten kolor.
W pełni kwitnienia, jeżeli to wszystko nam zakwitną, te pąki kwiatowe, zobaczcie, których jest mnóstwo, to ten efekt będzie obłędny. Tu mamy również róże z grupy Bienenweide, Bienenweide Mango, ale te kwiaty są troszeczkę inne niż pozostałe z tej serii, dlatego że tutaj mamy kwiaty, które mają taką cechę, że jak się robi chłodniej, na przykład na noc się zamykają, a otwierają się wtedy, kiedy robi się cieplej, czyli przed południem. W tym momencie mamy ochłodzenie lekkie i większość kwiatów jest takich lekko przymkniętych, tylko te przekwitające się otwarły całkowicie. I jeszcze raz idziemy do Lupo, którą Wam obiecałem, że Wam pokażę w pełni kwitnienia. Tak wygląda. To są te prawdziwe kolory Lupo, właśnie takie one są. Taki róż. Tu mamy jeszcze raz Bienenweide Gelb, Apricot, Roxy, Roxy. I tu jest obiecana przeze mnie Wam odmiana Corazon, która się wydaje troszeczkę większa niż pozostałe miniatury. I zwróćcie uwagę na tą dwubarwność tego kwiatu. Z tej perspektywy to będzie lepiej widać. Te brzegi płatków, płatki od zewnętrznej strony są jaśniejsze, a środek jest po prostu czerwony. Tak to wygląda. Tu sobie przejdziemy dalej, bo mamy tutaj pnące i róża miniaturowa z grupy Bienenweide, którą ja bardzo lubię, chyba najbardziej ze wszystkich, ma w sobie najwięcej wigoru. Ma odznaczenie ADR, czyli Bienenweide Rosa. I ma dosyć duże kwiaty, chyba największe z wszystkich w tej grupie. Też zobaczcie, mnóstwo pąków kwiatowych. Tylko musicie wziąć pod uwagę, że to będzie, jeżeli będziecie sadzić różne odmiany z tej grupy, to ta róża, ten krzew będzie najwyższy z nich wszystkich. I tu jeszcze na koniec odmiana Mandy, też od Kordesa, taka bordowa.
Tak wygląda już, jak przekwitła. Zobaczcie, sama się oczyściła. Mnóstwo było kwiatów. A tak wygląda przed kwitnieniem. Mnóstwo pąków kwiatowych w kwiatostanach. Kwiatostany są takie zwarte, duże. Troszkę podobna odmiana, jeśli chodzi o budowę i formę wzrostu do Zwergenfee, ale ciemniejsza, zdecydowanie ciemniejsza. Wiem, że wolicie te jaśniejsze róże. Zwergenfee się cieszy olbrzymią popularnością. I tutaj odmiana Bicolor. Często na zdjęciach, w katalogu czy na stronie można ją troszkę pomylić z Apricot, ale teraz chcę Wam ją pokazać właśnie na jednym filmie razem z tą Apricot, że jednak jest i troszeczkę większy kwiat. Tutaj taki bardziej rozłożony i te kolory są trochę jednak inne. Tutaj więcej różu, tam więcej pomarańczu, takiego łososiowego pomarańczu, a tu po prostu bardziej różowy. I tam dalej jeszcze też roza. I na koniec ostatnia odmiana z grupy Bienenweide, czyli Hellrot. Na początku pokazywałem Wam Rot, tą ciemniejszą. Ta jest jaśniejsza i moim zdaniem zdecydowanie lepsza, dlatego że zdrowsza. Zdrowsza i bardzo ładna czerwień. I też ma tą zaletę, że ten kolor raczej nie zmienia się na słońcu. Jest dosyć stabilny, co jest ważne.
I na dzisiaj to tyle. To Wam właśnie pokazywałem te rośliny w tych doniczkach. Do zobaczenia w następnym filmie.